W poprzednim odcinku rozwaliliśmy pierwszy portal Hordy Zarodników, a dzisiaj idziemy jeszcze dalej i próbuję dzisiaj rozwalić kolejne dwie. Wkrótce będzie noc, także muszę się tutaj śpieszyć. Czy ja tutaj wejdę? Nie, za wysoko. Trzeba gdzieś niżej wejść. Dobra, wejdę tam. Nie, nie wejdę tam. Muszę wejść tu. No nie, ogień. Jezu. Tak sobie pomyślałem. Trzeba chyba zacząć korzystać z tej struktury. 60 węgla. Myślałem, że to jest tańsze, wiecie? A jaki to ma zasięg? I malutki. Ale jakby na jakiejś takiej ich wysepce tu postawić i postawić spawner szkieletów, można by było tutaj coś niezłego zrobić w ten sposób. Ty, skubańcy, nie rozwalać mi alejów, ej! Dobra, tutaj wchodzimy, robimy rampę. A, weź. No nie widzę nic! Jeszcze się skończy tak, że zaraz znowu zdechnę. No co jest, panie? Tu, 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 tu. Pyk, dobrze, super. I włazimy tam teraz. Gdzie ta świnia? Tam na górze. A, skubaniec. Padli wszyscy? Jezu, to przez tego świnioka. Muszę rozwalić te spreadery i wtedy tam wejść na górę. Na górze się postawi te obronne wieżyczki i szkielety i wtedy one będą walić. Ale na razie te spreadery trzeba rozwalić, a one trochę tego życia mają. Hej, rozwalają mi moje mosty. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Wezmę tutaj przestawię. Pyk. Nie we mnie, nie w nich na pewno. W nocy ta baza stworzy nową bazę. To mi się nie podoba. Właśnie o tym zapomniałem powiedzieć, że w nocy będzie nowa baza, także chciałbym to jak najszybciej rozwalić. Świniok. Ale nie mogę tu postawić nawet tej wieżyczki ochronnej. Muszę to rozwalić. O! I teraz tutaj będzie miejsce, żeby aleje mogły tutaj, tak? Nie? Nie mogą. A jakoś tutaj jakbyś tak zrobił? Tak, wyczyszczą to, wyczyszczą. Kiedy noc? Zaraz. Nie zdążę. Kolejny most padł. Walcie to. Ja lecę po kolejnych. Dopóki ten most jeszcze żyje. Dobra, lecę na górę. A ja nie mam życia praktycznie. O! Mogę tu czyścić, mogę tu czyścić. To czyście, czyście. Dobra, ja... O, jest zarąbiście, dobra. Dobra. Wieża ochronna. Wieże rozpraszające. Tylko oni to mogą rozwalić. Nie rozwalajcie nic. Nie, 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 nie. Mury stawiajcie szybko. No kurde. Trzeba będzie tu wrócić za dnia. Oczywiście większość inwazji będę skipował, bo już to widzieliście multum razy. A teraz to już jest łatwe. Czy ja tu postawiłem redstone launcher może? Czy to w tej drugiej bazie? Postawiłem. Dobra, więc tak. Małe pigliny nie robią absolutnie nic. Tych tutaj sobie wezmę, wyślę na przykład powiedzmy, tutaj się czasami coś spawnuje. Więc niech oni siedzą tu. To jest horda łowców. Okej, to może być problem, bo chłop jest szybki, ten duży. I małymi zajmą się wieżyczki.
A dużymi zajmę się ja. Mam tu widok na wszystko, mogę sobie tak kręcić. O Jezu, chyba trzeba zwiększyć czułość myszki przy tym tutaj. I to bardzo. No i mogę sobie obserwować i patrzę, jak jest jakiś duży, to go walę. Tak będę musiał walić w niego, kiedy on już uderzy, bo on, no, szybko się przemieszcza. Jak jest świniok? Łatwo w niego trafić. Powiem wam tak, ta baza wytrzymałaby, jakby była sama. Ale jest jeden problem. Gra nie do końca jest dopracowana. Chyba po ostatnim odcinku były dwie wioski do obronienia, nie? Otóż ja siedziałem przy tej, a ta druga również jest bardzo dobrze obudowana. O, powstała nowa placówka. Ale daleko. Myślałem, że tu blisko postawił. No więc tak, ta druga wioska została przejęta. W jaki sposób? Otóż siedziałem tam i walczyłem chwilę i potem przychodzę tutaj walczyć. No i sobie walczę chwilę i wracam tam. I wiecie co? Wszystkie wieże stały. Wszystko było super. Wszystkie mury, wszystkie wieże, wszystko super. Nic nie było zniszczone. Ale fontanna padła. Jak? No nie wiem, optymalizacja. Gra jakoś jakby nie robi całej walki, tylko liczy, jakoś to kalkuluje, czy fontanna powinna upaść, czy nie. I najwidoczniej, no, wykalkulowała, tylko jakby trochę błędnie, że powinna upaść. Na szczęście wróciłem tam jeszcze wieczorem, jeszcze w nocy, więc nie padły mi te wszystkie struktury. Jakbym był za dnia, to już wszystkie moje struktury by zniknęły. Wszystkie mury i te wieżyczki. A to trochę surowców było. W ogóle policzyłem, ten gość spawnuje po 4 jednostki każdego rodzaju, jakby 4 golemy, oprócz Mossy. Jakby były Mossy, to mogło być trochę zbyt OP, że jakby chłop by tworzył medyka. Sam sobie musisz medyka załatwić. Te domki to w ogóle mogą paść? Jakby one są niby zepsute, niby czasami są trochę popękane, no o, tu, popękało właśnie. A jednak jakby nigdy nie widziałem, żeby one się zepsuły. W ogóle to jest taka farma lapisu tutaj. Jak masz pragolemy i zarąbiste tutaj wieżyczki, nie musisz używać jednostek. Niepokojące dźwięki. O, ten duży świniok zniknął. Zarąbiście. Ale brick golem tutaj by się przydał. The first of the brick. On by tu postawił to taką tarczę przed pociskami i wtedy bym mógł to zbudować normalnie. A weź, jak ty to powoli budujesz. Zrób to szybciej. Postawiłeś to? Postawiłeś. Robisz coś? Wieża ochronna. Ty coś robisz? Bo we mnie strzelają. Ej, muszę przeczytać opis tego czegoś. Jak ty działasz? Niszczę pociski wroga na rozległym obszarze otaczającym wieżę ochronną. Chyba tylko duże pociski. Jezu Chryste. To useless. Dobra, mur mi styknie. Chyba. A gdzie mój drewniany? Padł? Patrzcie, oni w tamtych walą nawet. Tam daleko.
Oni są zarąbiści na tą hordę. No chyba, że będzie świniok, to wtedy jest problem mały. Dobra. Cobblestone golemy. Niech rozwalą to. Niech to mi nie niszczy tego mostu. Golemy? Tam. Dobra, wezmę tu mosy i inne takie i lecimy. Rozwalamy pigliny. Pomagamy tym koblom. Ale nie szkielety, szkielety może nie, szkielety niech sobie tu zostaną. Czekaj, czekaj, czekaj. Dwójka, pyk, niech tam siedzą. Ty no, chyba że po prostu zrobię creepery i tyle no. Co ja się będę bawił? Ale mam jednostek trochę dużo. To jest na portal po prostu. No i super. Rozwalone. Tą cutscenkę sobie pominę. To już widzieliśmy. Jakaś inna cutscenka? Jakieś złoto tutaj? Złota za bardzo chyba nie ma. O, tu będzie złoto. Nie! Ogólnie po ostatnim odcinku stworzył się mały portal też. I go rozwaliłem. Ale to takie proste są te małe portale, mówię wam. Jakby tam nawet... Jezu. To ja nie skaczę, czy... Nie wiem. Tam chyba nawet dużych świniaków nie ma? Tylko po prostu sobie wchodzisz na chillku i rozwalasz ten portal. Jak podszedłem do tej bazy, Oversight, czyli ta z wieloma oczami, powiedziała, że wyczuwam, że ta baza ma ważne znaczenie strategiczne dla piglinów. I co? I co z tym znaczeniem strategicznym? Nie ma cutscenki żadnej ani nic? Dobra, otwórz skrzynię. Spoko, dobra. Upgrade! Upgrade time! Jak tam noc? Oj, jeszcze trochę. A czemu to jest w ogóle, że noc jest niby? O co chodzi? O Jezu, to będzie atakowane. Ciul. Uratuję za dnia. Ta chilluje bombę. <laughs> Bez kitu, jakby to jakąś nutę podsadzić. Czekaj, co ja chciałem ulepszyć? A, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Gdzieś tu jest ulepszenie sztandaru. Ja to bym chciał, żeby tutaj móc o 15 mów więcej nosić, czyli 50. To już będzie spoko. To jest full. A nie robiłem tego upgrade'u? Nie, nie robiłem. Tu jest skrzynia, tu są pradawne golemy. Tu jest... Czekaj. Dwie skrzynie? Aha, to jest przechowywalnia. A to są chyba wspólne skrzynie. Tak. A tu co się wydarzyło? Ekspercki murarz. W połowie niewidzialny. What? A tu też coś jest. Zbierz czerwienit. A tu obok? Czekaj, tu jest zbierz czerwienit. Tu jest zbierz... A, no tak, dwa upgrade'y są przecież. Ej, what the hell? Weź mi to wczytaj jeszcze raz. Chcę ulepszenie sztandaru. Muszę przenieść jedno ulepszenie chyba zbierania żelaza, żeby było miejsce na ulepszenie ogniska, jakby tych płomieni stworzenia. I wtedy robię jeszcze dwa właśnie ulepszenia płomieni stworzenia. Będę miał 70 jednostek maksymalnie i to jest wszystko, już jest wszystko zapełnione. Nie chcę mieć większej pojemności diaksów, bo jakby nie potrzebuję tej wieżyczki, która zwiększa zasięg. No i tyle, upgrade'y skończone. Potem mogę, nie wiem, budować studnie, które może padną pod atakami Może nie. Czekaj. No kurde. Ty mi to przepołowiłeś w ogóle. O co ci chodzi? Ty, ja nie wiem, gdzie który jest zajęty. O kurde, to jest całkowicie niewidzialne. What? Tu się zmieści jeszcze jedno. I upgrade'y po jednej i drugiej stronie, dobra. Czyli tutaj to. I tu miałem zrobić miejsce, tak? Tak. Czyli tutaj jest ulepszenie zbierz czerwienit. To go wywalam. I wezmę tutaj gdzieś. I teraz duże płomienie jeszcze stawiam w dwóch miejscach, będzie git. Czyli 800 jeszcze. Muszę zebrać. A w ogóle zobaczcie, co my tu mamy. Pragolem z kamienia i pragolem z cegieł. Znalazłem jednego i drugiego. No i znalazłem jeszcze ptaszka. Tam wyżej jest, na północy bardziej. I mam złoto, żeby obudzić jednego z nich, także obudzę tego z kamienia. A i w ogóle przypomniało mi się, przecież rozwalanie tych outpostów miało osłabiać agresję piglinów. Chyba wypadałoby to zrobić. No, ja tu nie dam rady z tą bazą teraz. Ona nic nie robi o, to się ulepszy! O kurde, to ja tam lecę i to rozwalam na szybko. Patrzcie, czy to nie wygląda wam znajomo? Czy to nie jest przypadkiem...
Dawno temu ten potężny olbrzym pomógł nadać kształt nad ziemią.
Nasz przyjaciel chyba potrzebuje pomocy.
Właśnie, czy to nie wygląda jak zagadka, którą rozwiązałem? <laughs> O tak, ale on będzie walił te portale. Ale on będzie w to nawalał. O tak. Ta wioska, nie wiem czy wam pokazywałem, ta co mówiłem, że ją rozwalili. To jest właśnie to. Ona jest mocna, bardzo. Tu nie padło nic. Tylko fontanna. A, i patrzcie. No, latają sobie te czubki. <laughs> O Jezu, pobagowana ta gra. Oj, będą musieli naprawiać, bo ludzie się wkurzają. Ludzie nie są zadowoleni. O, pryzmaryn mam. No tak, jak ochroniłem tamtą wioskę w tamtej nocy, nie zebrałem pryzmarynu. Potem. Ale dobra, tam jakby... I tak zostało mi tylko dwa upgrade'y, tak? Tak jak zmarnuję trochę pryzmarynu, to nic się nie stanie.
Pigliny nigdy się nie wycofują. Teraz będą walczyć jeszcze zacieklej.
Mordo! Już mi to mówiliście parę razy. O Jezu, ale łupnął w to. Dobra, zaraz będzie noc, więc może po prostu lecimy od razu na portal. Tylko że oni pospadali wszyscy. Dobra, tylko nie skraszuj mi gierki, okej?
Pragolem poległ.
Tak, bo został tam sam na górze. A mój kamienny w ogóle nie mam pojęcia, gdzie jest nawet. Ale dobra, z tym myślę, że sobie poradzimy. Dawaj, spawnuj.
Pragolem poległ.
Okej, może jednak nie. Dobra, nie, za dużo to zajmuje. Muszę wrócić, bo zaraz coś się zepsuje i będę miał rozwaloną wiochę.
Czemu te bramy tak często są otwarte? Tak po prostu. No kurde, wieśniak, się chowaj! Co jest? Bramy otwierasz. O Jezu, to teraz ma 2T. Dwa ulepszenia. O nie, dwie wioski były atakowane. A ta jest nieobudowana w ogóle, dobra. Ja ją uratowałem, żeby mieć tam szybką podróż. To tam ciul z nią, nie? Szkielet co zrobi sobie, po prostu one sobie mogą wejść tam na przykład taki spawner, nie? I tu była... Ogólnie był taki rządek piglinów, nie? Już ich nie ma. A to jak Nether Spreader rozwalisz, to wtedy się robi ziemia. Normalna, dobra, super, dobra. Warto wiedzieć. Grawitacja jest tu jakaś dziwna, jakby jak bije, to oni mają jakby chwilę lewitacji? W sensie, nie wiem, tak to dziwnie wygląda właśnie.
Jeszcze jeden atak i portal upadnie.
<laughs> Albo parę creeperów. Dobra, to był ten łatwiejszy. O, jest cutscenka. Ty nie jedz go znowu. Co on udaje, że kuleje, żeby nie iść walczyć? <laughs> Nowy rodzaj grzybka. Znaczy nie, no dla nas to jest ten sam, ale dla niego to jest coś nowego.
Ta horda karmi coś strasznego w Netherze. Obawiam się, że wkrótce wszyscy będziemy zagrożeni.
Dobra, ja muszę ratować szkielety. Chwilowo creeperów nie będę mógł używać, bo mi ich przejmą, a nie będzie za bardzo czasu ich ratować. O co chodzi?
To dziwne widzieć je tak daleko od domu.
No właśnie, one cały czas wychodzą.
Świat się zmienia i są ciekawi, w jaki sposób.
Widzieliśmy, dokąd zaprowadziło to creep.
Nie.
Szarzy idą tam.
Siła tych łagodnych istot bierze się z ich pokoju. Znajdą drogę powrotną.
Szarzy idą dalej, a biali wracają. Zbliża się powstanie złosadników. Nawet w soundtracku jest utwór The Rise of Illagers, czy coś takiego. Ciekawe, czy to jest nawiązanie do książki z Dungeonsów. Chyba The Rise, nie pamiętam, nie jestem pewien, chyba tak. My na pewno, że są, no. Patrzcie tutaj, wojownik. Od samego początku już to jest tutaj pokazane, a nie powinno być zablokowane, tak imo, bo to jest spoiler już od samego początku. Ale tak, osadnicy bardzo lubią wychodzić z chaty.
Szczególnie jak są atakowani. Dobra, tu okupacja zakończona, ja wracam do wioski, znowu ją chronię i potem lecimy na portal. Kończymy tą hordę. Kończymy ją. Ciekawe, co by się stało, jakbym poszedł sobie zrobić upgrade'a. I wrócił. Będzie sieka? Nie będzie piglinów w ogóle, czy... Nic się nie zmieni. Nic się nie zmieniło, spoko. Patrzcie, zrobiłem, zbierz wszystko. Oni zbierają te drewno, pomimo iż drewna nie mogą zbierać. Oni dalej to zbierają. Bo mogą zbierać kamień. I kamień też zbierają. I myślą, że przez to drewno też mogą zebrać. Ale nie mogą. Ty, jednak nie. Zepsuło się. Nie ma żadnych piglinów. Nic. Absolutnie nic. Beka. To ja sobie pójdę rozwalić jakiś outpost. Zawróć i pomóż w obronie przed piglinami. Jakimi piglinami? Morda. Przy okazji sobie pójdę żuczka odblokować. Czemu nie? Jest blisko. Dobra, tutaj jakieś powinny być. W tym miejscu właśnie. Jakieś żuczki. Okupacja siedliska creeperów. Ja powinienem tu wrócić szybko. Jak to kurde okupacja wioski? A ty na dole? Tu jest git. A się przestraszyłem, weźcie. Ale tu mi rozwalili mocno. What? Czekaj, co tu się wydarzyło? Rozwalili mur. Mur rozwalili w ogromnej ilości. I głównie mur. Ale to jest dziwnie kalkulowane. Przecież to nie jest tak... To nie jest tak równo, nigdy. Oni tak równo tego nie niszczą. I na pewno bym nie osiągnął takich zniszczeń. A to znowu będzie atakowane. Ty, kurde, to jest tak porozwalane, że ja nawet nie jestem pewien, w których miejscach <laughs> powinny być moje wieżyczki. O, tu też coś się psuje. A co to jest za struktura? To jest spawner? Czekaj, a to jest rozwalone? Dobra, dawajcie mur. Nie mur. Most i bum. Nether spreadera. A ja tu coś waliłem chyba. Dobra. Spawner, spawner. Nie mogę. Dobra, walimy tutaj. A, no tak. Rozwalcie to, rozwalcie to, rozwalcie to. A ty? Kogo walisz? Tego dużego. Bardzo dobrze, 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 dobrze. Dobra, hop. Na górę. Gościa rozwalamy. Ale ktoś spadł. Jezu, oni tam są na dole. Za mną! I na niego. A aleje rozwalajcie netherrack. Dobra, potrzebuję tu mocy golemów. Właśnie dlatego. Właśnie dlatego potrzebuję mocy. Dobra, teraz to już grindstone lecą. Jezu, jak zleciał. Wszyscy do mnie. Tu. I na niego. I nie zlatywać. Oj. To nie jest miłe. Dawaj, szybko, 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 szybko. Zrób to, zrób to, zrób to. Nikt się nie strzela, spokojnie, spokojnie, nikt w ciebie nie strzela. Buduj szybciej, nikt w ciebie nie strzela. Nic się nie dzieje. Chillera. No nie, no dopiero co to zrobiłem, gościu.
Zbierajcie to, zbierajcie to, zbierajcie to. Który spawner pyknie? Który? Nie wiem. Ten pyknął. Dawaj wszystkich. Głupi świniok. Leżysz. A może by tu jakiś redstone launcher? Dobra, lecimy. Panowie, do boju. Na tą wieżyczkę. Tylko nie spadajcie, nie spadajcie. Dobra, chodźcie. Wy lecicie. Tutaj. A wy gdzieś tam na tyły pójdziecie. Coś tu jest istotnego? Jest świniak, którego nie chcę ruszać. Dobra, to nie. To nie, to zostańcie tutaj po prostu. Ej, co ty? Chata stolarza. Przestrzeń zajęta. Dobra. Za mało zasobów. A kamienia nie mam. Dobra, to jest najgorsze. Jak właśnie kamienia nie ma. Nie, nie chcę spawnować, chcę tego użyć. Nie dosięgnę tam daleko. No nie, nie dosięgnę. Tylko tu Nether Spreadera mogę walnąć. Pragolem poległ? Z jakiej okazji? Oj, bo ten świniok chyba... Nie wiem, czy on w końcu zauważył nas, czy nie. Lecimy rozwalać to coś. Dobra. Olewamy to, olewamy, olewamy. Lecimy tam. No, weź, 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 weź. A, bo ja w tym stoję. To jest zbagowane. Rozwalcie to. Po czasie to rozwalą. A gdzie jest trzecie? O, trzecie jest tu, tuż obok. Redstone Launcher się tym zajmie. I... Padło! Dobra. Teraz portal. Nie wiem, czy tu z tego coś nie wyjdzie przypadkiem. Wolałbym chyba tutaj rozwalić cały netherrack. Żeby budować, nie wiem, jakieś struktury, chociaż nie mam kamienia. To za dużo nie zrobię. Dobra, 2% i 1% i dobijamy. Nawet nie zdążyłem, nie zdążyło polecieć. Dobra, to jest ostatni portal. End. Duża baza zniszczona, dobra robota, duża baza została zniszczona. I co teraz? Zbudowałem nową bazę? A no tak, oni mieli zbudować nową bazę, a ja nie zdążyłem rozwalić tego. Dobra, to rozwalę za dnia i będzie git. Ale to drzewo ich ładnie chroni. Bye bye. Ty, właśnie mogę ostatni upgrade zrobić. Nie, nie mam złota. <laughs> Dobra, lecimy tam.
Ten portal długo nie wytrzyma!
Czemu mówisz to jakby to było coś złego? Mamy zdrajcę. Dobra, Ciemcioku, jak się z tym czujesz, że twój ostatni portal padł? Nasycony? W końcu się najadł? I co, i teraz czuję się gotowy do walki? Uuu! O panie! On ledwo przez ten portal przechodzi.
Czujesz to?
Dało się to wyczuć.
Dewastator opuścił Nether.
Gdzie? <gasps> Tu jest! Ej, studnie też mi przepołowiło. <laughs> Myślałem, że zrobi takie Angry Birds. Co on robi? Za dużo wypił chłop.
Co za okropne stworzenie.
Uwaga na obrzydlistwo!
<laughs> Jak duża jest ta baza? O kurde, czwarty poziom. Wiecie co, ja to chyba zostawię na następny odcinek, bo to jest za duże, żeby tak to robić wszystko w jednym. Ile ja portali dzisiaj rozwaliłem? 4. Także hordy zarodnika rozwalę w następnym odcinku, a na dzisiaj to było na tyle, do zobaczenia i siemka.